W sobotę, zdaje się, policjanci otrzymali informację, że coś jest nie tak z tym torowiskiem, a dopiero w niedzielę późnym wieczorem rozpoczęły się jakieś działania konkretne w tym zakresie i poszukiwanie tych materiałów wybuchowych. No to oznacza, że państwo nie działa, że służby nie są właściwie nadzorowane, dysponowane i że nie jesteśmy przygotowani.
Jakiś kompletny chaos. Zresztą oni sami nie potrafią sobie nawet przekazać informacji, bo widzieliście z pewnością, że jest taka sytuacja, że najpierw idzie rzeczniczka Kierwińskiego, mówi: nie, nie, proszę nic nie mówić o żadnej dywersji. Godzinę później Tusk już mówi o dywersji. Następnego dnia rano idzie Gawkowski, wicepremier rządu, i mówi, że to jakiś challenge nowoczesny, jakaś zabawa internetowa, tak? A godzinę później znowu jest Tusk na miejscu i mówi: wysadzili, wysadzili, mamy dowody. To oni nawet sami siebie nie są w stanie poinformować.
Pytanie, czy służby reagowały prawidłowo, czy wszystkie sygnały są traktowane z najwyższą uwagą. To jest pytanie, na które powinniśmy usłyszeć odpowiedź na właściwej komisji sejmowej. Obawiam się, że jak zwykle takie informacje nie zostaną nam przedstawione.
Pytaliśmy wicepremiera Gawkowskiego o jego słowa z wczoraj, o tym, że uszkodzenia torów mogli dokonać złomiarze, albo że może była to zabawa czy zakład. To panie premierze, skąd ci złomiarze się wzięli w takim razie i te konkursy? Mówi pan o potwierdzonych, niepotwierdzonych informacjach.
Ja wczoraj informowałem, że nie mam żadnej wiedzy i nie mówiłem o tym, że nie ma szczegółów dotyczących tej informacji, że wszystkie scenariusze są na stole.
Chaos informacyjny to jest jedno, ale rzeczywisty brak działania ze strony tego rządu to jest druga sprawa. Przy tym, jaka jest sytuacja geopolityczna nasza, to jest bardzo trudna sytuacja Polski. To nie jest po raz pierwszy. My wiemy, co wewnętrznie mówili wojskowi przy tych poprzednich atakach dronów i innych rzeczy. Mówili, załamywali ręce nad tym, jakie tutaj zapadały i w jakim czasie decyzje.
Do tego wygląda na to, że dziś mamy do czynienia z procesem przerzucania się odpowiedzialnością i nie ma już żadnych winnych. Jak wyglądały działania służb w kontekście tych, no wiemy już teraz, aktów sabotażu kolejowego?
Jestem przekonany, że służby polskie, zarówno policja, ale też wszyscy, którzy są zaangażowani w nasze bezpieczeństwo, działają sprawnie i stoją na wysokości zadania.
Po tym wydarzeniu mieszkańcy okoliczni mówili o wybuchu i polskie służby powinny wiedzieć, że w sytuacjach krytycznych nie można odpuszczać każdej godziny, ponieważ może nastąpić jakieś zacieranie śladów i pan Kierwiński jest tylko i wyłącznie on za to odpowiedzialny.
Pan premier z rozbrajającą szczerością mówi, że mieliśmy szczęście. No rzeczywiście, w sytuacji, kiedy ten rząd rządzi, to szczęście i opieka boska nie powinna Polaków opuszczać, bo rządzący po wielokroć Polaków zostawiają z ich problemami.
O tym, z jak poważną sytuacją mamy do czynienia, mówił szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego.
Adwersarz rozpoczął czas przygotowania do wojny.
Wygląda na to, że tak jak przy okazji wrześniowego nalotu na Polskę ruskich dronów, rząd Donalda Tuska działa po fakcie i za wszelką cenę stara się odsunąć odpowiedzialność.